Witam Was, moi drodzy. No ja już niestety w drodze do Szczecina tutaj z moim e, synciem, ale więcej tutaj chciałem powiedzieć może o moim wczorajszym treningu. Moi drodzy, nie ma do końca takiej mega, mega satysfakcji, bo jednak jeżeli chodzi o to moje wyciskanie na ławce płaskiej, gdzieś tam z tyłu głowy miałem taką cichą i malutką nadzieję, że jednak te osiem powtórzeń wyjdzie na stu osiemdziesięciu pięciu i powiem Wam, żeby wyszło, tylko że w szóstym, siódmym powtórzeniu troszeczkę się pogubiłem. E, zaczęła, zaczęła się walka, żeby gdzieś tą sztangę jeszcze wyprowadzić do góry. No i tutaj straciłem zbyt chyba dużo siły e, i generalnie troszeczkę ponaciągałem przyczep piersiowy i bałem się, że tak powiem, schodzić z ósmym e, powtórzeniem e, na dół. Więc trening do, e, do powtórzenia. E, Co więcej, no, malutki progresik na wyciskaniu e, sztangi stukilowej, e, trzydzieści siedem powtórzeń. E, Dalej, moi drodzy, była moja ślicznotka, która niedawno do mnie dojechała, czyli mój hamerek. E, Hamer w leżeniu przede wszystkim. No i kończyliśmy tam, moi drodzy, sto kilogramów na rączce było sześć powtórzeń. Wcześniej było tam osiemdziesiąt kilogramów na rączce, no to osiem, bo takie ósemki robiłem. No i tutaj na pewno w tym ćwiczeniu będziemy dążyć do tego, aby wyszło mi na, na tym ciężarze dwieście kilogramów osiem powtórzeń. Jak wyjdzie, no to wiadomo, dołożymy piątkę na, na rączkę i, i, no i będziemy próbować znowu dojść do ośmiu powtórzeń. E, uważam ogólnie, że ten mój trening obwodowo był bardzo, bardzo duży, bo już odczułem naprawdę mega zmęczenie przy wyciskaniu na ławce skośnej, gdzie tylko sto czterdzieści kilogramów wycisnąłem cztery razy. E, oprócz tego tutaj no, doskwiera mi tutaj, nie mogę trafić w punkt, bo gdzieś tam e, są te małe problemy, są te małe kontuzje i gdzieś tam staram się znaleźć tą taką najbardziej, najbardziej odpowiednią trajektorię ruchu, żeby mnie nie bolało, więc uciekam w lewo, w prawo, ale mówię, no, klatka wczoraj już po, po tych paru ćwiczeniach była tak zmordowana, że już, że tak powiem, nie, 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 nie oddawała tego, po prostu tak jak no, bo najłatwiej można było powiedzieć, przełamywała mnie z, z powtórzenia na powtórzenie. Dalej, moi drodzy, Był środek klatki, czyli to takie moje ściskanie i plus ostatnie ćwiczenie, moi drodzy, rozpiętki na hantelkach. Moi drodzy, no warto sobie chyba zobaczyć ten materiał, bo czemu tak naprawdę ma to wszystko służyć? No, te moje materiały, które ja wrzucam, ja traktuję jako dowód. Dowód na to, że to, co mówię, to robię. I ten, ten progres z tygodnia na, na, na tydzień naprawdę tutaj jest bardzo widoczny, gdzie ja już tutaj z góry uprzedzam, życzę Wam takich samych e, progresów, takiego szybkiego dość e, powrotu do takiej swojej naturalnej, e, codziennej formie po dłuższej przerwie bez treningu, jak to było u mnie. To wiadomo, przerwy w treningach to, to, to są różne powody, czasami brak czasu, czasami kontuzje. No powodów można wymieniać i wymieniać, także e, mówię, no dnia pewnie by nie starczyło, prawda? Także moi drodzy, no zapraszam Was tutaj do obejrzenia e, tego, co się dzieje. Jest mi troszeczkę przykro, że gdzieś tam ta sto osiemdziesiąt pięć kilo nie wyszło osiem razy, bo byłoby to fajnie, e, fajnie by było na przyszły tydzień, bo już bym podchodził pewnie sto dziewięćdziesiąt i atakował tam największą ilość powtórzeń, gdzie naprawdę e, na pewno bym się spodziewał pewnie sześciu siedmiu powtórzeń. No zobaczymy. Jeszcze, że tak powiem, e, mój trening się nie kończy, e, a celem moim w tym roku tak naprawdę jest to, żeby, e, żeby moi drodzy, dojść do stu dziewięćdziesięciu pięciu kilogramów, osiem powtórzeń, no i atakować dwieście i zrobić siedem powtórzeń. I to na ten rok, do końca roku uważam, że jest do zrobienia, jeżeli tylko kontuzje na to wszystko pozwolą. Także pozdrawiam Was. Miłego oglądania. Hej. Z pozdrowieniami dla Przemka Zawlika. Cyrkowiec, kiedy to sto osiemdziesiąt pięć wyciśniesz? <laughs> Nie, nie, jest okej. Dobra, już. Dawaj. Możesz zasłonić. Dobra, trzy.
Wolno opuszczaj, zobaczysz.
Dawaj, dawaj.
Chyba trzydzieści pięć.